Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj znajdujemy się na łowisku Fiszka. Artur w miejscowości Śrem.
Śrem.
Dzięki uprzejmości właśnie właściciela łowiska, dzięki Arturowi, mamy możliwość łowić na tym łowisku i pokazać, jak się fajnie dopasować do łowiska, które ma bardzo dużą głębokość, bo są tutaj miejsca dochodzące do 11 metrów. Dzisiaj mamy też możliwość zaprezentowania naszych produktów w sklepie wędkarskim Jack w Chociczy oraz w Śremiu.
Śremie.
Śremie. <laughs> Tak. Także no, jesteśmy pięknie ugoszczeni, ponieważ mamy pokazy, mamy łowienie. No i mam nadzieję, że w tym filmie uda się pokazać to, co działa na tym łowisku i jak można fajnie tutaj się dopasować i sobie połowić. Pomimo tego, że mamy początek marca, w nocy padał śnieg. Romkowi na jasnym prestiżu bardzo ładnie się ryba ustawiła. Do tego stopnia, że musiał przyjść Nikodem i Artur i nam pomóc. <laughs> Bo mamy brania na dwie wędki początkiem marca. Naprawdę coś pięknego. Bardzo proszę.
Cześć, jestem Artur, jestem właścicielem łowiska Fiszka. Łowisko otwieramy 28 marca dużymi zawodami. W posiadaniu łowisko mamy od października zeszłego roku. Prowadzimy intensywne zarybienia od samego początku. Stawiamy na jakość ryby, nie na ilość. Podobnie jest ze stanowiskami i z całą otoczką. Jesteśmy w trakcie przygotowania całej infrastruktury z toaletami, stanowiskami, Wiatami. Tak, ryby biorą. <laughs>
<laughs>
Woda jest, tak?
Jeżeli chodzi o na przykład samo łowisko, jego charakterystykę, bo pojawiła się jakaś mapka, ona się gdzieś tam przewija, jeżeli mógłbyś powiedzieć w kilku też zdaniach o tym, jak ta charakterystyka wygląda, co moim zdaniem jest też istotne dla wędkarzy z tego względu, że oni będą mogli się lepiej dopasować do tej wody, jak tutaj przyjadą.
Tak. Jasne. Łowisko jest bardzo głębokie. Na stronie tej, na której się znajdujemy, czyli to jest południowa strona. Na tej stronie mamy równy stok, praktycznie do 10 metrów w okolicy 30 metra od brzegu. Z drugiej strony mamy półeczki na 10 metrach mniej więcej, takie do 3-4 metrów głębokości i dalej podobnie jak tutaj, czyli głęboki stok. Ryba w zależności od pory roku trzyma się albo tej strefy środkowej, tak jak teraz, kiedy woda jest zimna, a latem podchodzi pod brzegi, także można też połowić ładne karpie na spławik. Szczególnie waleczne są właśnie te letnie karpie tutaj przy brzegu. Bardzo atrakcyjne odejścia.
A jeżeli chodzi o gatunki ryb, które tutaj występują, to jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o rybki, które mamy, to wiadomo, karpie, jesiotry. Jesiotry są duże. Największy jesiotr wpuszczany przez nas ma 16 800. Jeżeli chodzi o pozostałe ryby, to amur w małej ilości, ale będzie dopuszczany. No i oczywiście sporo naszej tutaj rodzimej ryby, czyli karasia, także tego złotego pospolitego, leszcza, płocie są przepiękne i dużo drapieżnika. Mamy bardzo dużą populację okoni, takich czterdziestaków, sporo szczupaka, także metrówki i sandacze. Może nie rekordowe, ale jest tego sandacza po głowie dosyć dużo.
A jeżeli chodzi na przykład o opłaty, o wejściówki, czy wiecie już mniej więcej, jak to będzie wyglądało, czy jeszcze też to przygotowujecie, albo chociaż zbliżoną kwotę?
Tak. Jeżeli chodzi o pozwolenie dzienne, to 30 zł, dobowe 70. Do wykorzystania dla wędkarzy będą wózki do przewozu na stanowiska. Będzie można wypożyczyć także matę, podbierak, kołyskę. Generalnie staramy się tak, żeby ryby były bezpieczne. Korzystamy i nakłaniamy do korzystania z odkażaczy i właśnie każdorazowo ryba ma być lądowana na macie, w podbieraku. Żadnego tam tarzania po piasku.
Cześć. Jesteśmy dzisiaj na Fiszce koło Śremu. Wędkujemy pierwszy raz na tej wodzie. Bardzo fajna woda, urokliwa. A dzisiaj przygotowałem sobie dwa zestawy Method Mixów. Jest to czarny Prestige z dodatkiem naturalnego peletu 2 mm z serii Prestige i Spice'a. I jest to, nie wiem, łowimy godzinkę. Mamy jakieś, nie wiem, piąte, szóste branie. Na razie chyba wygrywa Spice. Przynęta jest Zuma. W tej chwili dla sprawdzenia założyłem sobie żółtą ambrozję. Po 3 minutach jest karpik. Także bardzo fajnie.
I chyba największy dzisiaj, nie?
Tak, ale mimo że one są handlówka, można ich nazwać handlówkami, ale bardzo silne. O, pełnołuski. Trzeci dzisiaj pełnołuski. Jak mówiłem, po serii brań na brązową zumę założyłem dla sprawdzenia żółtą ambrozję, czyli słodki smak. Oczywiście tam kawałek tylko cinkersa, połówkę. Chciałem po prostu sprawdzić, czy kolor dzisiaj będzie miał znaczenie, czy nie. Ale jak się okazuje, chyba większe znaczenie ma, dużo większe, to co jest w podajniku, czyli zanęta.
Korzystając jeszcze z okazji, że mamy naprawdę bardzo czystą wodę na tym łowisku i przyświeca słoneczko, chciałbym pokazać pod brzegiem, jak prezentuje się na dnie mieszanka moja i mieszanka Romka, żeby też jeszcze wizualnie to bardziej przybliżyć, jak duża różnica jest pomiędzy ciemną zanętą w wodzie na dnie, a jasną, akurat na fiszce, gdzie dno jest jasne. Jak widać na załączonym obrazku, mamy znaczną różnicę pomiędzy zanętą jasną a ciemną, co jest oczywiste, natomiast nie było aż tak bardzo oczywiste to, że zanęta jasna na tym piaskowym dnie jasnym będzie aż tak bardzo widoczna. Natomiast zanęta ciemna nieco bardziej się zlewa z tym dnem.
To pokazuje, że ta ryba bardzo fajnie na tej głębokiej wodzie reaguje właśnie na jasną zanętę, ponieważ na tą jasną zanętę jest najwięcej brań dzisiejszego dnia. Natomiast jeżeli chodzi o zanętę ciemną, te brania również się pojawiają, ale należy używać przynęt o intensywnej barwie. Przy jasnej zanęcie dobrze sprawdzały nam się stonowane kolory, a jeżeli chodzi o ciemną zanętę, sprawdza się kolor pomarańczowy albo taki łososiowy w wyblaku, jak na przykład w Cinkersie R72. I te przynęty dobrze się tutaj sprawdzają, ale muszą być one zaprezentowane na tej ciemnej mieszance. Natomiast jasna mieszanka musi być skomponowana ze stonowaną przynętą i te połączenia najlepiej się tutaj dzisiaj nam sprawdzają.
Ja wiem, tak 4 godziny odpalić i 40.
Zaraz tylko sprawdzimy jeszcze, czy to, co zauważyłem w ostatnim czasie, no przez ostatnie 10 minut, przełoży się na większą liczbę brań, a mianowicie, że ten podajnik pomimo nawet lekkiego wypychania tej zanęty z całością dociera do dna, nawet na tej głębokości. I jeżeli za mocno będziemy to doklejać, ta przynęta będzie uwięziona zbyt długo, a te ryby, mam wrażenie, tutaj tak szybko podpływają, strzelają w ten podajnik. Jeżeli ta przynęta zbyt długo będzie uwięziona, to tracimy szansę na to, że po prostu ryba pobierze naszą przynętę z haczykiem. I trzeba po prostu to odpowiednio układać w podajniku, żeby zwiększyć swoje szanse. Oj, mamy kolejnego karpika. Już prezentujemy rybkę. Aktualnie łowię na przypon 0,16, haczyk w rozmiarze 14, gumeczka i R72 w tym takim łososiowym kolorze. Ja akurat mam w tym momencie ciemną mieszankę i tak jak już wspominałem, te intensywne barwy na tej ciemnej mieszance dobrze się tu sprawdzają. Romek też to zauważył, ale z tego co wiem, to Romek bardziej idzie w kierunku tej jasnej zanęty i ma naprawdę, widzę, więcej brań ode mnie.
Co, jesteśmy po kilkugodzinnym wędkowaniu na łowisku Fiszka. Mocno popracowaliśmy dzisiaj. Może rybki nie były jakieś tam kolosalne, ale to były karpiki przedziału od 1,5 kg do 3 kg, ale naprawdę było ich bardzo dużo. Fajne łowienie. Rączki popracowały, także jest ok. I co, u mnie dzisiaj najwięcej ryb dało mi połączenie Spice'a z peletem 2 mm i stonowane kolory, czyli takie brązowe. Pelet nawet używałem dzisiaj, akurat nie morwy, bo miałem pod ręką i również działał, czyli ten kolor brązowy, taki kawa z mlekiem, był dzisiaj kluczem do tych brań. Na drugiej wędce miałem z Darka Prestiża, ale tych brań było dużo mniej, także więc jasna zanęta jak najbardziej tutaj dzisiaj wygrała. A tutaj właśnie na Darku używałem przynęty kontrastowej, czyli żółtego, pomarańczowego, ale no w porównaniu do Spice'a to 1/3 ryb. A odległość miałem podobną, tak jak mówiłem wcześniej, około 20 metrów obok siebie zestawy leżały. Ewidentnie mogę stwierdzić, że Prestige Spice, który ma w sobie dodatek ostrej papryki, sprawdza się nie tylko na wodach, na których najczęściej łowimy, czyli tam u siebie na Podkarpaciu, ale przede wszystkim sobie jeszcze może jedną rybę wyholuję. To jest właśnie lewa wędka, na której mam Prestige Spice jako zanętę i przynętę to jest Zuma brązowa akuratnie. A wracając do tematu, <clears throat> Spice nie tylko u nas <clears throat> na Podkarpaciu się sprawdza, gdzie już niejednokrotnie to przetestowaliśmy, ale fajnie, że tutaj też pod Poznaniem w Śremiu na Fisce działa rewelacyjnie, mogę powiedzieć. No i to jest ostatnie branie dzisiaj. Holuję rybkę i zwijamy się. O, i to jest ten ostatni nasz karpik dzisiaj, ale tych większych karpików w okolicach 2 kg, 1,5 jest naprawdę tutaj masa i większość jest pełnołuskich dzisiaj, które złowiłem, to były pełnołuskie, bardzo ładne ryby, zdrowe przede wszystkim. I takie karpie bardzo lubimy łowić, bo to jest bardzo sportowe łowienie, szybkie, a startując na zawodach można takimi rybami wykręcić duży wynik.
Mam nadzieję, że w tym filmie udało nam się przedstawić łowisko Fiszka oraz pokazaliśmy, jak można skutecznie tutaj łowić i bardzo dobrze punktować. Te ryby, które łowiliśmy i o których wspomniał Romek, są to ryby typowo sportowe. Tak naprawdę podejście taktyczne, które tutaj było przedstawione, pozwala naprawdę osiągać dobry wynik na zawodach. Ja dodam tylko tyle, że na tym łowisku jeszcze jedna rzecz bardzo dobrze się sprawdziła. To była moja taka osobista obserwacja. W momencie, w którym bardzo mocno ubijałem mój podajnik razem z przynętą, żeby on docierał do dna, miałem jakieś tam skubnięcia, naciągnięcia, jakieś podciągnięcia, ale nie było brania. W momencie, w którym mocno ubiłem dolną część mojego podajnika, górę nieco lżej i tam właśnie była przynęta, no te brania następowały. To pokazuje, że tej ryby jest naprawdę tutaj bardzo dużo. Ta ryba bardzo szybko wchodzi w nasz podajnik. Jeżeli ta przynęta będzie uwięziona, to po prostu nie będziemy mieć brania. A jeżeli bardzo szybko ta wierzchnia warstwa puści i uwolni nam przynętę, wtedy możemy liczyć na to, że będziemy mieć branie i naprawdę będziemy osiągać dobry wynik podczas zawodów. Ze swojej strony dziękuję, że poświęciłeś kilkanaście minut swojego cennego czasu na obejrzenie tego filmu i zapraszam Cię do subskrybowania kanału, zapraszam na stronę na Facebooku. Będziesz dzięki temu na bieżąco ze wszystkimi informacjami naszej marki. Zapraszam już teraz na kolejny odcinek, widzimy się niebawem.
Zapraszamy serdecznie na nasze łowisko. Do zobaczenia niebawem. Na razie.
Na razie.